Dzień dobry, kolejny filmik na kanale, poziom 2. Omówienie wałkowania boku biodra i pasma biodrowo-piszczelowego. Co nie dowyglądam, to dopowiem. Muszę Wam opowiedzieć, jak jest zbudowany człowiek, żebyście wiedzieli, co robię na następnym treningu, który się ukaże na kanale. Wałkowanie właśnie wspomnianego pasma biodrowo-piszczelowego. Dobrze. Wałkowanie zaczniemy od napinacza powięzi szerokiej. Powinien być naprężacz pasma biodrowo-piszczelowego, ale nieważne, może być tak, a nie inaczej. Mi tam jest obojętne, niech się nazywają jak chcą. Mięsień zaczynający się z przodu talerza biodrowego, doczepiający się częściowo powięziowo do krętarza większego i do pasma biodrowo-piszczelowego. Dalej, następnie za tym mięśniem jest więzadło. Musi być zawsze w stawie jest jakieś więzadło, taki tutaj w biodrze. Musi coś trzymać kość udową do talerza biodrowego, gdy mięśnie są rozluźnione. Więc i tutaj jest więzadło. Można wyznaczyć jakąś powięź, która się zaczepia na talerzu biodrowym, kończy na krętarzu większym i nie jest mięśniem. I wtedy należy to traktować jako więzadło. Więc to będziemy wałkować. Na pewno te dwie struktury, bo zwróćmy uwagę, że w przypadku wyprostu stawu biodrowego te struktury się rozciągają. Więc żeby chodzić prawidłowo i zostawiać nogę za sobą, musimy mieć rozciągnięte biodro z przodu. Właśnie tutaj to napinacz powięzi szerokiej i powięź między biodrem a kością udową. Czemu ona się spina? Czemu się skraca? Bo większość czasu spędzamy w pozycji na siedząco, gdzie tutaj ta kość udowa jest po prostu zgięta. I wtedy tutaj te struktury się spinają. Następnie przejdziemy do rozluźniania mięśnia pośladkowego mniejszego. Widzimy go tutaj, narysowany jest takim trójkątem. On wystaje trochę spoza mięśnia pośladkowego średniego. Tutaj jest narysowany tylko przyczep początkowy pośladkowego średniego. Oczywiście na talerzu biodrowym to się wszystko zaczyna.
Przyczepu końcowego nie rysowałem, bo on i tak się kończy tutaj i zasłoniłby jeszcze pośladkowy mniejszy. Czyli widzimy, że ten pośladkowy mniejszy, mimo że jest mniejszy, to jest szerszy. Czyli jak będziemy wałkiem przechodzić, najpierw będziemy mieli wałek na napinaczu powięzi szerokiej, następnie na więzadle, na pośladkowym mniejszym, który tutaj wystaje spoza pośladkowego średniego, później na pośladkowym średnim i przez ten pośladkowy średni też częściowo będziemy masować pośladkowy mniejszy. Tylna część pośladkowego mniejszego nas nie interesuje, bo i tak wraz z pośladkowym większym, z pośladkiem będzie się rozciągać podczas siedzenia. Dobrze. Idziemy w dół. Krętarz większy kości udowej, czyli ta kość, którą czujemy z boku biodra, z boku uda, to nie jest biodro, to jest krętarz większy kości udowej. Pasmo biodrowo-piszczelowe idzie dalej tutaj wzdłuż kości udowej, ono się przyrasta na całej długości tej kości do niej i na końcu mamy przyczepy końcowe. Częściowo na kłykciu bocznym kości udowej, na kości piszczelowej, guzek Gerdy'ego i bardzo ważne jest, że tutaj do rzepki, do bocznego brzegu rzepki wraz z troczkami też to pasmo biodrowo-piszczelowe dochodzi, więc przyrasta się do rzepki, to jest bardzo ważne, bo pospinane pasmo biodrowo-piszczelowe może powodować boczne przyparcie rzepki, czyli ta rzepka nie jest na wprost kolana, tylko ucieka na bok, na zewnątrz w momencie zgięcia stawu kolanowego, co może spowodować tutaj albo ból powięziowy troczków po wewnętrznej stronie, albo ból stawu, bo po prostu tutaj po tej zewnętrznej stronie rzepka będzie bardziej tarła o kość udową. I może również być ból tutaj pasma, tutaj tej kości piszczelowej, tutaj tego przyczepu końcowego. Może spięcie tego pasma biodrowo-piszczelowego powodować koślawość stawu kolanowego.
Może być przez to, że ono tutaj jest spięte, będzie mocniej tarło o kaletkę, czyli o taką poduszkę tłuszczową znajdującą się pomiędzy krętarzem większym a pasmem biodrowo-piszczelowym. Więc tutaj tych zespołów bólowych, które mogą nam powstać w przypadku sztywnego pasma biodrowo-piszczelowego, gdy zaczynamy ćwiczyć, jest sporo i ogólnie się to nazywa zespół pasma biodrowo-piszczelowego ITBS z angielskiego bodajże. ITBS. Dobrze. Jeżeli coś nie jest jasne, należy pytania zadawać w komentarzu. Po tym filmiku będzie już filmik z wałkowaniem właśnie tych struktur wałkiem na macie. I już powinno być wtedy obejrzenie tamtego filmiku już powinno być sporo jaśniejsze, co ja tam chcę od Was, jak Wy macie to wałkować. Pozdrawiam.